Okej, witam w Hollow Knightie. Bez większego przedłużenia rozpoczynamy sobie gierkę. 20 godzin i 20 minut. Niestety kryształy mnie mocno pochłonęły. Na szczęście mamy już w nich wszystko odkryte, a przynajmniej to, co bym chciał. Nie tutaj, tylko do mapy. No właśnie, już tu nie ma nic do odkrywania. Oczywiście mówimy tutaj o częściach, które już odkryłem, bo jakby nie patrzeć, są jeszcze takie, które muszę odkryć, ale chwilowo się nie mogę do nich dostać, więc uznajmy, że ich nie ma do odkrycia. W Błękitnym Jeziorze są dwa przejścia, do których teoretycznie mógłbym iść. Jest to... W ogóle tam jest wieszczka, ale to swoją drogą. Jest to ten pseudotunel na dole i tam po prawej taka wyrwa mała. Po prawej na górze, żeby nie było. Więc myślę, że można tam spróbować iść. Tylko jak tam dojść? Jeśli bym spadł... Dobra, to wiem już, jak tam przejść. Myślę, że tyle razy przechodziłem tą drogą po te kryształy, że już na pamięć powinienem znać, jak tam spadać idealnie. Teraz pyk, pyk. Ajdź. No oczywiście, że musiałem uderzyć w coś. Teraz cały czas w dół. No, ewidentnie mam już tą drogę po prostu wypracowaną na pamięć. Nic dziwnego, bo zginąłem w niej łącznie z jakieś, ja wiem, 20 razy. Nie, no oczywiście przesadzam z tym 20, ale no wciąż. Zginąłem bardzo dużo. Nie wierzę. Chciałem to jakoś chyba, nie wiem, ominąć, przeskoczyć, czy... Co jest ze mną nie tak? O, to już akurat było trochę mało fair, że on się tak dosłownie obok mnie był. Muszę teraz uważać, bo jedno HP, nie ukrywam, to jest dość ryzykowne. On mnie jeszcze nie widzi. To jest trochę słabe. Okej, udało się przejść jakoś. Ale chyba sobie spróbuję uzbierać na tym kryształowym gościu trochę o, duszy. O, i nawet esencję się udało zdobyć. I przynajmniej mam jedno życie więcej. I teraz powinien zeskoczyć w dół, zgadza się? Dokładnie.
I myk. O, tam było jakieś pięterko chyba, tak mi się wydaje. Kraina spoczynku. Dobra, teraz w prawo i do góry. I w ten sposób sobie odhaczymy i wieszczkę, i sobie jednocześnie zaliczymy, no tam pójście do góry. Czy to jest sens coś? Okej, myślałem, że się znowu pojawi w tym śnie. Aby chronić naczynie, uśpieni pogrążeni są we śnie. Nauczycielka Monomon, strażnik Lurien, bestia Hera. No myślę, że nie trzeba tam jakichś szczegółów czytać. No i teraz do góry. O, tu zeskakiwałem w dół i trafiłem do tych chyba robaczków podziemnych, ale głowy nie dam. Ajdź, spadło mi się. Mhm. Niestety parę dni nie grałem w Hollow Knighta i widać, że mi od razu forma uciekła. Tu jest drzewko, które na szczęście już otoczyłem. Aha, tu się nie przedostanę z jakiegoś powodu. No to idźmy od razu do wieszczki. I zobaczmy, co ma do powiedzenia. Ach, wojowniku, wróciłeś. Pozwól, że przyjmę się twojemu ostrzu snów. Zebrałeś już 100 esencji. Szybko poszło. Łatwo ci to przychodzi, prawda? Nic dziwnego, że uśpieni próbowali pogrzebać cię w tamtym starym śnie. Być może zlękli się ciebie, a może sami będą więźniami pragnęli... A może sami będąc więźniami pragnęli twojego towarzystwa. W każdym razie nadal długa droga przed tobą. Przyjmij tę starą błyskotkę jako zachętę i wróć do mnie, gdy uzbierasz 200 esencji. 5 Hallownest, no słabiutko. Ach, twoje ostrze snów posiada już ponad 200 esencji. Dowiodłeś swojego talentu w ich zbieraniu. Ciekawe, co by powiedział, gdy miał równo 200, a nie ponad. Czy widziałeś już te potężne wrota naprzeciwko? Moje plemię zamknęło je dawno temu i zabroniło je otwierać. Ach, ale o ile wiem, jestem ostatnią żyjącą członkinią mojego plemienia, a to znaczy, że nie muszę się przejmować łamaniem zakazów. Jako dowód mojej wiary w ciebie zamierzam otworzyć te wrota. O! Czyli w sumie i odhaczyliśmy wieszczkę i tamte drzwi. Proszę, wrota zostały otwarte i możesz teraz udać się na polanę znajdującą się za nimi. Wsłuchuj się uważnie, a może usłyszysz wołania robaków, które dawno temu odeszły z tego świata. Okej. W sumie co ona myśli? Pewnie znowu będzie coś w stylu nie grzeb mi w głowie. Czego szukasz w moim starym, zakurzonym umyśle? Uwierz mi, nie kryje się w nim nic wartościowego. Ale nie przestawaj poszukiwać otaczającego cię świata swoim ostrzem snów. Ukryte rzeczy zaczną się ujawniać. Ale dziś mam w ogóle zerowy język do czytania.
Polana dusz. Rzeczywiście polana. Myślałem, że to jest kwas przez chwilę. Okej. Okej. Czy ja ich muszę wszystkich słuchać? W sensie, no dobra, ale... No posłuchajmy sobie ich. Co mają do powiedzenia w takim razie? Wszystkie robaki na tej polanie są pod moim czujnym okiem. Traktuj je z należytym szacunkiem, a będziesz mógł tu przebywać, ale podnieś tylko na nie rękę, a będziesz miał ze mną do czynienia. Kup moje ciasteczka, są takie pyszne. Aha. Wystrzegaj się swojego własnego umysłu, mały. W zepsutych umysłach rodzą się podłe uczynki, a mój umysł był bardziej zepsuty niż jakikolwiek inny. Myślałem, że nadszedł mój koniec, ale zamiast tego znalazłem tę polanę, a wraz z nią ukojenia. Ale mnie w sumie ciekawi zawalczenie z tym typkiem. Z jednej strony nie mam tu żadnej ławki, ale też z drugiej nie bardzo mam co tu odkrywać, bo tu tak nie widzę, żeby było coś ciekawego. O, ale tam coś do góry było chyba. No, coś tam jest do góry. Dobra, posłuchajmy ich wszystkich. Zwykle zawsze pomagam innym, przyprowadzono do mnie chorych i umierających. I co to dało? Jakiekolwiek zwycięstwo nad śmiercią zawsze będę jedynie tymczasowe. Nie lękaj się, mała istoto, mimo iż niegdyś przepełniała mnie brutalna furia, kojące powietrze w tym miejscu zdaje się trzymać je z daleka ode mnie. Okej. Jeszcze tutaj coś jest. Aha. O Jezu, ile ich tu jest. Ech, no ja ich chyba wszystkich czytać nie będę. A ta na przykład co ma? Perpetonus no. Podoba ci się na naszej polanie? Zaoferowałbym ci pomoc, ale fakt, że udało się tu trafić, dowodzi, że jesteś biegły w poruszaniu się po naszym świecie i wśród kryjących się w nim niebezpieczeństw. Okej. On wygląda jak ja. Molten. Nie lękaj się mojej gnijącej formy. Mimo że moje ciało rozpada się i zmienia, to jednak wewnątrz jestem ciągle taki sam. O, ty też ciekawie wyglądasz. Magnus silny. Wszystkie życiowe problemy mogą być rozwiązane przy pomocy miażdżącej siły. To prosta zasada, według której zawsze żyłem. Gdyby nie to, że jesteś taki mizerny, sugerowałbym ci brać ze mnie przykład.
Nie no, każdego z nich chyba nie będę czytać. Chociaż ten... No wygląda jak wieszczka. Ach, wędrowiec, bywałem w wielu miejscach i robiłem różne rzeczy, ale czuję, że ty przewyższysz mnie w tym względzie zdecydowanie. Dawno temu zaprzestałem wędrówek po jaskiniach Hallownest i podejrzewam, że obecnie są one o wiele bardziej niebezpieczne niż za czasów moich podróży, ale z twoimi umiejętnościami jestem pewien, że sobie poradzisz. Powodzenia, ogromny świat stoi przed tobą otworem. No jakoś dużo miał do powiedzenia. O! Coś tu było nawet. Może znowu będzie. Chyba nie. Chociaż? Nie, tam się oczywiście nie da wejść. Nie. O, czekaj, coś tu... Coś tu się jakby świeciło gdzieś. To się, dobra, bo tu jest przejście pseudo, ale tu do góry jakby coś było. Dziwne. Ta esencja chyba miałaby mnie zachęcić, aby przejść obok każdego z nich. Znaczy zachęcić, zmusić w sumie. A, tej ćmy wcześniej nie widziałem. O, tam jest inne przejście jakieś. W dół mogę sobie iść. I rzeczywiście, tam jest coś z tym wodospadem. Dobra, może zacznę zbieranie od dołu. A to jak mam zebrać? Dobra, tędy raczej tego nie zbiorę. Swoją drogą, to jest chyba więcej esencji niż 20. I to tak myślę, że nawet znacznie więcej. Ej, autentycznie, jak ja mam tam wejść po tamtą esencję? Dobra, gdybym chciał teraz iść na ten wodospad. Nie doskoczyłem. Okej. Dobra, chyba wiem, jak to zrobić. Aha, i tędy pewnie miałbym zeskoczyć w dół i sobie zabrać tamtą esencję. Te, najwidoczniej. O Boziu. Nie, ale to będzie... Jezu, i zbieranie tego jest tak i... Nie, nie chcę z tą gadać. Zostaw ciasteczka. Nie, nie chcę twoich ciasteczek. Ale kurde, irytujące będzie trochę zbieranie tych... Trochę irytujące będzie zbieranie tych esencji. O, to chciałem powiedzieć. Okej, ale chyba mam wszystkie te z lotu, że tak powiem.
Więc już z tym problemu nie będzie. Ale no, wiadomo. Jeszcze parę innych esencji trzeba zebrać z tego drzewka. Ojej. No i jak dalej w formie nie byłem, to i nie jestem. Pyk. To jest ten wodospad? Chyba tak. A, albo i nie. Tu też nie. Tam jest wodospad. No to lecimy. Pyk. Naprawdę dalej nie doskoczyłem. Ciekawe, czy mogłem się tam odbijać od ściany, bo w sumie nie bardzo to sprawdziłem. Aczkolwiek to jest dość dobre pytanie. Tu nic nie ma. Do góry chyba też nie. Tu było to drzewko, ale raczej wszystkich esencji jeszcze nie zebrałem, nie? No, jeszcze tu jest. Przy właśnie wodospadzie. Pyk jedna. Pyk druga i do wodospadu. Wiedziałem, że tu coś będzie, ale znając życie, to będzie tak bezużyteczne, że tylko jest długa droga, abym się musiał wrócić. Bożyszcze króla. No tak, niezbyt ciekawie. Tu dalej też nic nie ma. Przynajmniej nie widzę, ale mogę chlapać wodą. Jestem w stanie to sprawdzić? Nie. No to nie sprawdzę. No chyba nic więcej nie znajdę. Aczkolwiek chyba to nie jeszcze wszystkie esencje. Wydaje mi się, że jeszcze jakaś jest, bo... Nie wiem, wydaje mi się, że wyraźniejszy znak byłby, gdybym zabrał wszystkie esencje już. Czyli gdzieś jeszcze jakaś jest. Tylko problem jest taki, że nie mam pojęcia, gdzie może być jeszcze esencja. No i na mapie też tego nie widać. Pomijając fakt, że w ogóle nie widać tej lokacji. Tu nie ma. Do góry raczej też nie będzie. Chociaż może już mam to drzewko? Aha, tu jest jeszcze. Serio? Wow. Ale to było więcej niż 20 esencji, a tam do góry coś się świeci.
Dobra, mogę sprawdzić to drzewko? Nie w tę stronę. Święte wspomnienia, zasłużone dusze. Okej. Dobra, musiałem się upewnić, że tam na pewno nic nie ma. Upewnić, że na pewno tam nic nie ma. Ciekawe. Nawet bym spróbował zawalczyć z tymi mobami, ale czuję, że nie ma sensu. Tylko szkoda, że w tej lokacji nic nie ma. No może nad tym jeziorkiem coś jest? Nie, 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 raczej nie może być nic nad tym jeziorem. Czyli generalnie to była bardziej lokacja w stylu mogę sobie to odkryć i tyle. Nie wiem, czy jest sens teraz wracać do wieżyczki, ale mógłbym iść chyba tam w dół. Może znajdę tego uśpionego jednego, jak pójdę w dół. Kto wie. Tam co było? Bo tu było chyba jakieś przejście, tak? No, tu jest jakieś przejście. Dziwne. Bo mogę sobie niby wziąć z tego dusza, ale czy jest po co? Gdzie są jeszcze tutaj przejścia, o ile są w ogóle? Tu jest jeszcze. <gasps> Tu jest stacja rogacza? Naprawdę? O mój Boże. I minąłem się z Corniferem, no nie. Ech, jeśli czuję się zagubiony, dobra, kumam. Wow. Nie wierzę, że tak łatwo ominąłem rogacza i to tylko dlatego, że nie dałem sobie tak trochę, nie wiem, uwierzyć, że coś tu jest, ale przynajmniej się odkryła ta część, powiedzmy. Znaczy to nie było chyba to przejście w prawo. To przejście w prawo wydaje mi się, że to było, że to była ta brama, co tam jest. Chociaż może... Nie wiem, różnie bywa. Tak czy inaczej, rogaczem na pewno się przejadę, bo jeśli miałbym tu za każdym razem wracać tak na piechotę, no to trochę by mi to zajęło. No i mam krainę spoczynku. Dobra, to gdzie mógłbym teraz iść? W klifach nic nie ma. W zielonym szlaku też nic nie ma. Znaczy niby są dwa przejścia, ale z żadnym z nich nic nie zrobię. A może tu w dół bym poszedł? Kurczę, zastanawiam się, bo tam na pewno były te takie strasznie irytujące robaczki. Ale jak się tam przedostać w lewo? Dobre pytanie.
Może spróbuję to sprawdzić. Czy tam było jeszcze jedno przejście? A nie, to było to z tym. Tam też nie przejdę, ale tamto przejście to było tam, gdzie był totem. Dobra, i podstawa. Szukać tajemniczych, ukrytych przejść. I zabijanie przede wszystkim tych mobów. Bo wolę ja je zabić, niż żeby one zabiły mnie. Oho. Świetnie. Tu nic nie ma. Na szczęście mam długie ostrze, więc on mi nie sprawia większego problemu. Ale nie widzę tu zbytnio żadnych przejść. Pamiętam, że tu się z podłogi zawalały w jakimś miejscu. Coś takiego było. O, tam są kolce, właśnie o tym mówiłem. Oczywiście to jest... A nie. Tu się nie zawala podłoga. Tu były dopiero zawalające. Dziwne. A tu? Nie, nic nie ma. A, to tu była taka irytująca podłoga i on stąd wychodził. Wiedziałem! Jezus Maria, ale przestraszyłem się mocno. Nie chcę zginąć, więc najpierw się uleczę oczywiście, żeby też dusz nie marnować, bo po co? W sumie fajny jest ten taki dodatkowy inkubator na duszę. Dzięki temu mogę mieć jedno życie do odrodzenia więcej. A gdybym go tak zrzucił tam z tych kolcy? Otóż to. A, dobra. Faktycznie byłem tu. Coś kojarzę. Aczkolwiek to miejsce jakoś już mi się mniej przypomina. Czy ja to mogę rozwalić? Nie, ewidentnie nie, ale jestem bardziej niż pewien, że mogę to... Oczywiście, że mogę. Pozwól mi odpocząć. Aha. Czyli generalnie tyle ma mi do powiedzenia, że chcę sobie odpocząć. Śmiesznie. No ale dobra, każdy kiedyś musi odpocząć, tak? O Jezu. No to teraz w lewo idę. Pytanie tylko, czy w lewo coś będzie. Tu byłem, ten mi robaczek wybuchł na twarz. No i tu raczej nic więcej nie ma.
Ja stąd przyszedłem? Możliwe. O, siema. Od góry one są tak bezużyteczne i tak bardzo nie potrafią mi nic zrobić. Nawet trochę to śmieszne. Oj! To nie było śmieszne. To też nie było śmieszne. Aczkolwiek ogółem tu nie ma żadnych przejść. I to trochę boli. Bo ta lokacja na początku tam miała chyba z jakieś dwa itemki do odkrycia i tak dalej, czy coś takiego. A aktualnie w sumie nic w sobie ciekawego nie ma. Okej, gdzie jestem? Jestem tutaj. Czyli tą windą mogę jechać w dół. I w sumie o to mi chodziło. Po części. A jak pojadę w dół, to ja nie będę tam przypadkiem... No właśnie. No tu akurat nie chciałem być. O, to jest chyba pierwsze miejsce, gdzie nasza postać chodzi po ukosie. Tak jakby po ukosie. W sumie dałoby się tam przejść. A nie. O, ja potem chyba nie mogę zrobić tego ślizgu. A może? Jak się robił ten ślizg? O, tak, dobra. Po prostu nie ten guzik klikałem. Ale tak to się mogę wspinać po ścianie, która jest niepokojąco wysoka. Okej, a jakbym poszedł tu, to co tu znajdę? Okej, go widzę akurat, ale ja sobie nie przypominam tej miejscówki. Szczególnie, że... O nie. Byłem przekonany, że tą ścianę mogę rozwalić. Ona kompletnie wygląda, jakbym mógł ją rozwalić. Tylko po co jest na przykład ten kloc? Albo te dwa. Nie, to jest ewidentnie sufit, ale... Momencie, gdzie jestem? Moja postać jest w ogóle gdzieś poza mapą. Moja postać jest tutaj. Ha, ciekawe. A teraz jestem w mieście West niby, ale tu totalnie gdzieś po prawej stronie. Chyba dawno u Zeldy nie byłem. Może ma nową mapę w takim razie, nie licząc oczywiście tych rozdroży kawałek. Podziemnych w sensie. Dobra, no to okej. Tą miejscówę znam. A gdzieś tu się dostanę może, jak będę? Chcę też sprawdzać, czy oczywiście czegoś nie ma po prawej, ale... O, nie widzę, że coś było po prawej. O, i tu się... Aha, to jest jakiś postój pseudo.